Cześć, z tej strony Asia z kanału Magister na 5, a dzisiaj omówimy, jak skutecznie wykorzystać grafiki SmartArt w pracy dyplomowej. Czym jest SmartArt? Jest to narzędzie dostępne w programach Microsoft Office, które pozwala tworzyć atrakcyjne wizualizacje danych, procesów, związków i innych informacji. Ułatwiają one zrozumienie treści i sprawiają, że praca dyplomowa prezentuje się bardziej profesjonalnie. Warto używać SmartArt w pracy dyplomowej, ponieważ sprawia, że praca jest bardziej czytelna, estetyczna i przystępna. Zamiast zasypywać czytelnika tekstem, możemy ułatwić zrozumienie materiału za pomocą odpowiednich wizualizacji. Istnieją różne rodzaje grafik SmartArt. Jeżeli wybierzemy zakładkę Wstawianie, następnie SmartArt, widzimy, że jest kilka opcji do wyboru. Zaraz omówię kilka z nich. Jeśli wybierzemy zakładkę Wstawianie, następnie SmartArt, widzimy, że jest kilka opcji do wyboru. Zaraz omówię kilka z nich. Lista. Listy służą do przedstawiania informacji w uporządkowany sposób, np. wymienianie argumentów czy podsumowanie głównych punktów. Można je zastosować zamiennie do tabeli. Spójrz, jak wygląda zastosowanie tej grafiki w praktyce. Jeśli klikniemy na grafikę, pojawia nam się taka strzałka z lewej strony. Jeżeli ją rozwiniemy, widzimy tekst, jaki znajduje się na grafice, który możemy edytować, dodawać kolejne poziomy oraz je usuwać. Aby dodać kolejną kategorię główną, wystarczy wcisnąć Enter. Z kolei, gdy chcemy dodać niższy poziom, po Enterze należy dodać tabulator. Z kolei, jeśli chcemy usunąć jakiś wiersz, robimy to za pomocą Backspace. Kolejny rodzaj grafiki to proces. Grafiki procesu są używane do ilustrowania kroków czy etapów, np. opisu metody badawczej czy procesu analizy danych. Spójrz na przykład grafiki procesu w pracy dyplomowej. Taką grafikę robimy poprzez wybranie wstawianie, SmartArt, następnie proces. Mamy tutaj do wyboru kilka szablonów, z których wybieramy jeden najbardziej nam odpowiadający, a następnie wciskamy OK. Kolejny rodzaj grafiki to cykl. Grafiki cyklu służą do przedstawiania procesów cyklicznych, takich jak zmiany sezonowe czy fazy rozwoju produktu. Tutaj mamy cykle ekonomiczne przedstawione za pomocą właśnie takiej grafiki. Taką grafikę wstawiamy poprzez wstawianie, SmartArt, następnie cykl i mamy do wyboru różne rodzaje. Wybieramy jeden i OK.
Następny rodzaj grafiki, jaki chcę omówić, to hierarchia. Grafiki hierarchii pozwalają przedstawić strukturę organizacyjną czy zależności między elementami. Możemy je wykorzystać na przykład do przedstawienia struktury zespołu badawczego czy klasyfikacji. Na przykładzie znajduje się podział bezpieczeństwa przedstawiony za pomocą grafiki w postaci hierarchii. Aby stworzyć taką grafikę, wybieramy wstawianie, następnie SmartArt i z opcji tutaj dostępnych wybieramy hierarchię. Następnie wybieramy jeden schemat, który nam się najbardziej podoba i najbardziej nam odpowiada i następnie OK. Kolejna grafika to piramida. Grafiki piramidy są używane do przedstawiania hierarchii związanej z proporcjami czy priorytetami. Na przykład możemy je wykorzystać do przedstawienia hierarchii potrzeb Maslowa czy do proporcji w analizie finansowej. Na przykładzie znajduje się piramida potrzeb Maslowa. Aby stworzyć taką grafikę, wybieramy wstawianie, SmartArt, piramida, a następnie wybieramy jedną z dostępnych piramid i OK. To chyba najważniejsze grafiki SmartArt, które warto zastosować w pracach dyplomowych dla urozmaicenia i lepszego zaprezentowania niektórych treści. Teraz kilka praktycznych wskazówek. Wybieraj odpowiedni typ grafiki, który najlepiej odda Twoją myśl. Nie przesadzaj z ilością grafik. Używaj ich, gdy naprawdę ułatwią zrozumienie treści. Zachowaj spójność stylistyczną. Dostosuj kolory i czcionki do reszty pracy dyplomowej, aby prezentacja była jednolita. Sprawdź, czy grafiki są czytelne i zrozumiałe. Zastanów się, czy osoba, która nie zna tematu, będzie w stanie zrozumieć przekaz. Używaj opisów i podpisów. Dodaj krótkie opisy lub tytuły do grafik, aby czytelnik wiedział, co dana wizualizacja przedstawia. Jak widzisz, grafiki SmartArt są doskonałym narzędziem, które warto wykorzystać w pracy dyplomowej. Pamiętaj o dobieraniu odpowiednich wizualizacji, zachowaniu spójności stylistycznej i dbaniu o czytelność. Powodzenia w tworzeniu swojej pracy dyplomowej. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeśli masz pytania lub potrzebujesz dalszych wskazówek, zostaw komentarz poniżej. Pamiętaj o subskrypcji kanału i polubieniu tego filmu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pisanie pracy dyplomowej nie należy do prostych czynności, w szczególności od momentu, kiedy każda praca sprawdzana jest w jednolitym systemie antyplagiatowym. Bardzo ciężko jest napisać dobrą pracę, a do tego bez plagiatu. Zastanawiasz się, jak możemy Ci pomóc? Sprawdź nasz kurs Piszę bez plagiatu, który pomoże Ci napisać pracę od A do Z bez ryzyka plagiatu. Sprawdź sklep Magister na 5, gdzie znajdziesz setki materiałów pomocnych na każdym etapie pisania pracy. Potrzebujesz szybkiej pomocy związanej z pisaniem pracy bądź poprawą plagiatu? Napisz maila lub zadzwoń. Podobał Ci się materiał? Kliknij subskrybuj. Powodzenia w pisaniu pracy.